Podejrzewam, że pierwszy z posiadanych rekordów Seb bardzo chętnie oddałby komuś innemu. Problem w tym, że długo nikt nie będzie w stanie pobić jego wyczynu z Grand Prix Turcji dwa tysiące sześć. Do zespołu B M W Sauber wskoczył właśnie dotychczasowy rezerwowy Robert Kubica. Na ławce zastąpił go właśnie młodziutki Seb. W tym czasie zespoły pod odpowiednimi warunkami posiadały możliwość wystawienia trzeciego bolidu z trzecim kierowcą w sesjach treningowych. W ten sposób właśnie Sebastian znalazł się w kokpicie B M W Sauber. Młody Niemiec był bardzo podekscytowany możliwością debiutu w oficjalnym weekendzie wyścigowym F jeden. Seb wyjeżdżając z garażu zapomniał o włączeniu pit limitera i już kilka sekund po oficjalnym debiucie w sesji treningowej stał się posiadaczem najszybciej zdobytej kary w karierze. Ale tak szybko jak Seb wyłapał karę, tak też szybko udało mu się puścić ją w całkowite zapomnienie. Podczas drugiej sesji treningowej absolutny debiutant zdołał bowiem uzyskać najlepszy czas okrążenia na torze.